A od kogo się dowiedziałaś?
Ale to jakby to absol- absolutnie nie.
Bo, bo myślę, a kontakt masz tylko z Kasią.
Czy myśl... W życiu bym się nie odważyła i to wam powiem szczerze, powiedzieć na was złego słowa, nie znając was. Zrobiłyście sobie takie kuku, takie kuku sobie zrobiłyście tym, tymi gadkami. Mają przejeb... Bo ja zabiję ich własną bronią. I kobiety, które stoją za mną, a za mną stoi naprawdę rzesza kobiet. E, I jak obejrzy to, że ja przychodzę na kolację na trzy godziny, wychodzę z niej, jestem zbrukana z błotem na jakimś golfie.
Pamiętajcie o tym, że pięć osób bliskich, z którymi my się otaczamy, one świadczą o nas. I teraz, tak, ale tak jest, Anitka.
Wiesz, co jest najgorsze? Kto z kim przystaje, taki sam się staje.
No.
Tak.
Możesz powiedzieć, że ktoś jest głupi. Nie lubię jej. Nie podoba mi się, ma krzywe uszy. Ale sprowadzić kogoś do roli sprzątaczki,
Etat sprzątaczki na pewno mam wolny, ale prawda jest też taka, że ja z mężem w ogóle teraz y, szukamy antymodelek.
sprowadzić do braku klasy, że nie chcą siedzieć przy stole.
Ty decydujesz, kogo wpuszczasz do swojego świata, komu oddajesz swoją energię, swoją wiedzę, swój czas. Wiecie, my jesteśmy tam, ona jest tu.
Ja jestem tu, a ona jest tu. Ja za parę lat będę tam, a one będą tam.
Mów.